Ewangelia w Centrum zaprasza na podcast. 19 marca. W wierze chodzi o mierzenie swojego potencjału nie na podstawie naszych naturalnych darów oraz doświadczeń, lecz na pewności Bożej obecności i Jego obietnic. Ta historia brzmi prawie jak dowcip, a znaleźć ją można w Księdze Sędziów 6, 11, 18. Pewnego razu przyszedł anioł pański i usiadł pod dębem, który był w Ofra, a należał do Joasza, potomka Abiezera, podczas gdy Gedeon, jego syn, wyklepywał pszenicę w tłoczni winnej, aby ją zabezpieczyć przed Midiańczykami. I ukazał mu się anioł pański i rzekł do niego: Pan z tobą, mężu waleczny. A Gedeon rzekł do niego: Za pozwoleniem, panie mój, jeżeli Pan jest z nami, to dlaczego spotkało nas to wszystko? Gdzież są wszystkie jego cuda, o których opowiadali nam nasi ojcowie, mówiąc, czyż nie Pan wywiódł nas z Egiptu? Teraz zaś porzucił nas Pan i wydał nas w rękę Midiańczyków. Wtedy Pan zwrócił się do niego i rzekł: Idź w tej mocy twojej i wybaw Izraela z ręki Midiańczyków. Przecież to ja cię wysyłam. On zaś rzekł do niego: Za pozwoleniem, panie mój, czym wybawię Izraela? Oto mój ród jest najbiedniejszy wśród Manasesytów, ja sam zaś najmłodszy w domu mego ojca. A Pan rzekł do niego: Ponieważ ja będę z tobą, podbijesz Midiańczyków jak jednego męża. I odpowiedział mu: Jeżeli znalazłem łaskę w twoich oczach, to daj mi jakiś znak, że to ty rozmawiasz ze mną. Nie odchodź stąd, aż wrócę do ciebie i przyniosę ci ofiarę z pokarmów i położę ją przed tobą. A tamten rzekł: Pozostanę tu, aż wrócisz. Bóg przychodzi do Gedeona, by zlecić mu poprowadzenie Izraela w bardzo ważnej bitwie i nazywa go mężem walecznym. A gdzie go znajduje? W tłoczni winnej przy wyklepywaniu pszenicy? To, co normalnie robi się na zewnątrz, Gedeon robi w zamkniętym pomieszczeniu, ponieważ tak bardzo boi się ludzi, których Bóg każe mu zaatakować. Bóg nazywa Gedeona walecznym mężem nie ze względu na jego siłę i odwagę, ale przez to, co Gedeon będzie mógł osiągnąć w mocy, którą Bóg dopiero mu da. Wie o tym, ponieważ Bóg zaczyna rozmowę słowami: Pan z tobą. Biedny, przestraszony Gedeon nawet tego nie jest pewien. A potem mówi mniej więcej coś w tym stylu: Boże, pomyliłeś chyba adresy. Jestem najmłodszym dzieckiem, najmniej znaczącego plemienia Izraela. Jakże niby mam ocalić ten naród?
Jak widać, Gedeon nie rozumie, kim sam jest i kim jest Bóg. Ty też, jeśli nie będziesz pamiętać, kim w swojej mocy, chwale i łasce jest Bóg i zapomnisz, kim sam jesteś jako dziecko w jego rodzinie, zawsze będziesz źle oceniał swój potencjał do wykonania zadania, z jakim zwróci się do ciebie Bóg. Oszacujesz swoje możliwości w oparciu o naturalne obdarowanie i zasięg misji, którą Bóg przed tobą postawi. Całe szczęście, ponieważ Bóg jest z tobą, zostałeś pobłogosławiony Jego mądrością i mocą, które przewyższają twój własny potencjał. Dalsze rozważania i zachęta. Pierwszy list do Koryntian 1, 26, 31.